Witam serdecznie. Tak kiedyś Billy Halle. Seal Alligator. Cokolwiek to znaczy. Witamy Państwa serdecznie, życzymy miłego popołudnia, rozpoczynamy program Jaka to melodia. A dzisiaj o 10 tysięcy zagramy z Moniką, z Damianem I z Krzysztofem. Aha. Jest pewien fan club. Ale ktoś... Moja ręka kurwa! Oj! Moja no. ręka! Zeszłam się! Zeszłam się! Zeszłam się! Zeszłam Już tutaj na, na widowni, jak Państwo zauważyli, a co będzie dalej? Zobaczymy, za chwilę runda pierwsza. Tofie. O, od czego zaczniemy? Chojnacki i Piasek. Monika. Prawie do nieba? Nie. Chłopaki to samo. Słyszysz? budzikam śmierć. Tak jest. Budzikom śmierć. Jarek gotów. Grzesio gotów. Mamy, pierwsza piosenka zabrzmiała, pierwsze pieniądze zarobione. Krzysztofie, proszę dalej. Ur Urszula. Dalej Urszula. Ciekawe. I know no Śmieszny tytuł bardzo. Piesek twist. Piesek twist. Piesek twist. Taki tytuł ma ta piosenka. Monika wraca do gry i właśnie sobie wybierze hasło. E, poproszę Demis Rusos. Bardzo proszę. O, a Damian na to. Goodbye, my love, goodbye. Bardzo dobrze. <klucz> goodbye, my love, goodbye. Wykonane fragment. Agatka, Michał, już gotowy. Polo się raczycie, a nie pod Józykiem. ja rosycankiem, na papiery rosy, pieniądze. na papiery <noise> Bardzo proszę. Musicie mi wybaczyć. No dobrze, zagrajmy. <noise> no może posłuchajmy tercetu ja egzotycznego. Prawda A to jest utwór Jaki. <noise> Damian? Pamela, żegnaj? Nie. Monika Krzysztof. Przebacz mi mamo, to mówię. Przebacz, mamo, taki jest tytuł tego utworu. E, poproszę Bogusława Meca. Proszę bardzo. Krzysztof Pies. Mały biały pies. Mały biały pies, tak jest. Zabraćcie, a my zasztywamy. No to tyle, taki fragmencik. Dobrze? Yy, dalej. Do -laskę. Proszę. Kolaskę. Proszę. Damian. Balnek no nie? Monika, Krzysiu. <coughs>